O, przestań! Trzymaj się!
Quill!
Aaaa!
Trzymaj się czegoś, Quill!
Nie, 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 nie! Ej, mała jesteś! Dziewczyno!
Tak! Tak, chyba tak. Sprawdzę, czy mogę...
Trzymaj się! Gdybym miał moje odrzutówki! Kadetka Gold, tak?
Niki!
<laughs> Miło cię poznać, Niki. Dobra, Niki, mam taki plan. Skoczysz i złapiesz mnie za nogi, a ja się za wszelką cenę utrzymam.
Nie brzmi to dobrze!
Zaufaj, dziecinko, poradzimy sobie! Proszę. Całkiem dobrze. Brawo. Świetnie idzie.
Okej, to było niesamowite.
<laughs> Dzięki.
Co powiem mamie, jeśli stracę więźnia?
Mama, no tak.
Chodź, spadajmy stąd. Za rogiem jest pancerna grudź. Tam będzie bezpiecznie. Przyda mi się tu pomoc. To już?
I razem na trzy. Raz, dwa. No. O, dobra.
Nie możemy tak stać. Tędy.
Trzymaj się mnie!
Wow, wiedziałam, że coś będzie nie tak z tym ich okrętem.
Kadetko!
Bo kto nurkuje w złomie za Boga?
O rany! Paskudnie!
Jeszcze tylko chwila. No już, no już!
Wiesz, gdyby nie te kajdanki, to pewnie bym coś na to poradził.
Ustalenie 3B. Nie zwracać ruchomości.
Wiesz, że bez tego się nie obędzie.
Nie, mam cię doprowadzić. I zrobię to.
Jak widać.
Dobra, teraz znajdziemy jakąś inną drogę.
Na pewno się tu nie znajdzie przejście?
Ja tutaj dowodzę.
Wow! <laughs> Spoko jest.
Tak, dobrze. A ty?
O, jak młody Bóg.
Idziemy. Tędy.
Nie lepiej iść do góry, żeby spotkać resztę?
Tu na dole.
Co to?
Ale... Naprawdę?
No już jest prawie dobrze.
Wspomniałem, jak bardzo tęsknię za moimi odrzutami.
Spokojnie. Uda się.
Ja cię wcale nie popędzam.
Jeszcze trochę. Czy ty musisz się tak wiercić? Próbuję się skupić.
Jeju, dobra.
Tak, gotowe. To tędy.
<laughs> No, ładnie.
Dzięki. I ty jakoś sobie radzisz, piracie.
Mów mi Star Lord. No, Peter. Albo, no wiesz, kadeto ocalator.
Dobra. Peter, czyli tak. Mam o twojej drużynie trochę dobrych i złych wieści. Słyszałeś mnie? Mówię, nic im nie jest.
To powiedz te dobre.
Znaczy, wykazują oznaki życia.
Więc jakie są złe?
Przeszli już magiel i teraz są w celi. Tak gdybyś sobie wyobrażał, że mogli uciec przy okazji wybuchu czy coś.
Hej, a po co mieli uciekać? Przecież niewinni nie mają przed czym.
Może kiedyś! Chodź tędy. Tam będzie bezpiecznie. Flark! Chyba pękły rury.
Nie powinniśmy kogoś wezwać przez to twoje ustrojstwo?
Nie potrzeba wsparcia. Ja wiem, co robię, więc pomóż mi odciąć ten ogień, to przejdziemy.
Spoko, tyle że pewnie już się martwią. Zaginęła córka kapitanki.
Córka czy nie, wciąż korpusowa.
Bez paniki!
O, i widzisz? Mną nie musisz się przejmować. Już wystarczy mi, że robią to tutejsi.
Jeśli to pomoże, myślę, że jesteś świetna. Taka mundurowa mnie jeszcze nie aresztowała.
A ile ich już było? Czy ty autentycznie próbujesz mi się teraz wymknąć? Dopiero co mówiłeś, że świetnie mi idzie.
Tak właśnie jest. Stawiam cię w mojej górnej piątce aresztujących.
Fajnie, więc czy możesz mnie traktować z takim samym szacunkiem jak całą ich resztę?
<laughs> W sumie robię dokładnie to. Ale patrzmy na jasne strony, bo pomyśl, jak Korel się wścieknie na tego kościelnego.
Niewiarygodne.
Aha, często to słyszę.
To na robocie to makijaż?
Co? A, tak. I tak ma. Ja to znam tu wszystkie boty. Tak się z nimi przyjaźnimy. A większość przeprogramowałam.
I dałaś im twarze.
Może?
Nie żebym narzekał, stały się wyraziste, fajowe.
Dobrze, to tędy.
Czyli co to jest? Jakieś niby tunele techniczne? Hm? A mama wie, że się tutaj bawisz?
Zapewne nie, ale widzisz inne możliwości? Nie mamy na pokładzie tłumu dzieciaków.
Wiesz, ja w twoim wieku też nie miałem dużo znajomych. Niby siedziałem w więzieniu, no ale...
Więc mama wiedziała, co mówi.
Ale w więzieniu Chitauri. I byłem dzieckiem.
Mam tak dużo pytań. A twoi rodzice też siedzieli?
Nie, mama... zmarła. Taty nie poznałem.
Skąd właściwie znacie się z mamą?
Na wojnie walczyliśmy razem na Merkurym. Była... Jest z niej żywa torpeda.
Chyba raczej kamera. I podsłuch. Wszystko ocenia. Niki, jesteś za mała, bo jeszcze sobie zaszkodzisz, Niki. Czemu wchodzisz do kapsuł ewakuacyjnych?
<laughs> To jest jakby znajome.
Serio?
Peter, teraz zawaliłeś. Tym razem to przesada. To przestrzeń zamknięta.
Aha, właśnie tak. Okej, już prawie.
Prawie gdzie?
Zobaczysz. A ty się dokądś wybierasz?
Chcę być pewien, że jest tu bezpiecznie. No bo ten, tam się pali.
Ale mógłbyś proszę nadążać?
Ej, to może ty pochodź w obrączkach.
Ty chyba wiesz, że nadal tu dowodzę.
A jakżeby inaczej?
Uwierz mi, nie ma przejścia.
No jasne, że wierzę.
Jak widać. Przypomnę, że z nas dwojga to ja wiem, jak stąd wyjść.
Dobrze to ukrywasz. Jeśli próbujesz teraz jakoś uciec z tego statku, koniecznie powiedz. Bo może to jakby leżeć w moim interesie. Tylko teraz, żeby zrobić to tak, by nie wyszło jak porwanie.
Co? Nie! Nie, nie! Ugh. Obiecaj, że nikomu nie powiesz o tym miejscu.
O rany!
Nie śmiej się.
Nie, nie, fajnie tu. To jest twoja tajna baza, tak? To jest na pewno lepsze od brygu.
Nie zostajemy. Muszę tylko zajrzeć do Ultima. Rozjechały mu się żyroskopy.
Nie śpiesz się.
Hej, a to Merkury, tak?
Aha. Chodziło o pokazanie tej wielkiej bitwy, gdzie walczyła mama. I podobno tam byłeś, tak?
Oj tak. Twoja mama miała przechlapane, póki nie wpadliśmy z łowcami. Lepiej to uzupełnij.
Czyli mam cię dorysować?
Tak w imię historycznej dokładności.
Hej, to jest tajne. Nie tykaj.
Nie dla dorosłych, rozumiem.
No a ja już skończyłam. Chyba już lepiej wracać, zanim mamie odbije do reszty.
Aha, ja już wiem, jak umie się nakręcić. Zdaje mi się, że dogadalibyście się z Rocketem, albo zaczęlibyście się gryźć. Albo jakoś tak.
Tym jakby szopem? Aha, sprawia urocze wrażenie.
Chodzi tylko o to, że on też ma technicznego świra.
Wiesz,
Znów pełzanie, jej.
to rozumiesz, o co mi chodzi, prawda? Jeśli już będziecie rozmawiać z mamą i jakoś zejdziecie na mój temat.
Wszystko jasne, ale na pewno się dowie, jaka z ciebie kadetka.
Nie, znaczy, dziękuję, ale najlepiej, żeby nie wiedziała nic o sprawie w hangarze.
Czyli ja cię nie znam.
Tak jest, ale to wcale. Szedłeś całkiem sam. Możliwe, że słyszałeś, jak super jest Nikki Gold, ale to tyle. O, winda jest już blisko i będzie łatwo. Ach. Jeszcze trochę. Poważnie? Jeszcze tylko chwila. No już, no już! Ach. Ach, ty tak na poważnie?
Trzeba pomóc?
Tak, gotowe!
Niki,
Jestem cała. Mamo, naprawdę. Jest okej, to draśnięcie.
co ty sobie wyobrażasz? Wykradasz się gdzieś z oddziałem, latasz z bandziorami.
Tylko podejrzanymi.
Prawie zginęłaś. Nawet nie wiesz, jak masz przegwizdane.
Mamo, obiecałaś mi więcej swobody.
Swoboda to nie kłamanie moim ludziom i wykradanie się bez słowa.
Bo to moja wina, że komuś wybuchł statek?
Zakaz wstępu jest zakazem nie bez powodu.
Nie jestem twoim więźniem!
Jesteś dzieckiem! Czy ty mnie słuchasz?
Chwila, chwila. Wszyscy wiele dziś przeszliśmy. Weźmy głęboki oddech i zauważmy, że każde z nas popełniło błąd.
Ugasić ogień i zabezpieczyć hangar.
Tak jest.
I znaleźć przyczynę eksplozji tego złomu.
Unifikator Raker nie bardzo chce współpracować.
To go nakłońcie. A wy dwoje za mną.
Wiedziałam, że się wkurzysz. Jak zwykle się złościsz. Nawet Peter tak mówił.
Naprawdę ciekawe. Peter musiał się przejęzyczyć, co zdarza mu się często. Więc mniej się przejmuj tym, co mówił on, a bardziej tym, co mówię ja. To, co zrobiłaś, było bardzo niebezpieczne.
Liczy się to, że Niki mnie uratowała. I świetnie sobie poradziła. Możesz być z niej dumna.
Jeśli ty to mówisz, Peter, to naprawdę niewiele znaczy.
Ale czemu tak go traktujesz? Posłuchaj tego, co mówi.
Nie obchodzi mnie to, co mówi.
Górny pokład. Kajuta kapitana.
Wreszcie.
Załóż blokadę.
Blokada założona.
Zabijesz nas teraz?
W teorii drzwi otworzą się tylko na mój znak.
Tak, wiem, jak to działa.
Nie wydaje mi się. Tak się składa, że omijasz sobie każdą blokadę na tym statku i chcę wiedzieć jak. Albo mi pokaż.
Mamo.
Pamiętam, jak ostatnio utknąłem w windzie. Byłem z taką shiaranką i ona wtedy
Fuj!
Co jest z tobą nie tak?
była cudowną osobą.
Błagam, niech mnie ktoś stąd zabierze.
Nikt nie wyjdzie, aż dowiem się wszystkiego.
Ale ty już wszystko wiesz.
Nie, nie wiem. Prócz tego, że ściągasz zagrożenia i że ciągle cię przyłapują w zastrzeżonych obszarach.
Jestem mała. Łatwo się przyciskam.
Byciem małą nie unikniesz ochrony, ani kontroli przy hangarze. Nie przejdziesz przez pancerne drzwi i nie wejdziesz tam, gdzie cię znalazłam.
Pamiętasz tamten błąd w systemie?
Tak. Ochrona się na chwilę wyłączyła i...
Nie, nie wyłączyła.
Raczej była wyłączona.
Serio chcesz teraz kłamać dla dwunastolatki?
12? Dałbym głowę, że ma z 16.
Peter!
No co? Zna się świetnie na rzeczy. Mądra dziewucha.
Aż za bardzo. Omija zabezpieczenia. No chyba że ty masz do statku dostęp szóstego poziomu. Tak myślałam. Nicoletto Gold, opróżnij kieszenie.
Nie. Sama je opróżni.
Niki?
Co?
Wiem, że coś ukrywa.
To byłem ja. Tak, zhakowałem wszystkie drzwi po drodze.
Zhakowałeś.
Tak, teraz robię za hakera. No wiesz, bibabu, bububi.
Mówiłam mu, że tam nie wolno.
To nie tłumaczę sfałszowanych rozkazów.
Cóż mam ci powiedzieć? Że twoja ochrona przesypia służbę? Niczego przed tobą nie ukrywam. Jakbym mogła.
Wrócimy do tego. Zdejmij blokadę.
To pomóc zabezpieczyć hangar?
Nie, wracasz do siebie. Masz tam zostać na 30 obrotów.
Ale mamo!
A może na 30 cykli.
Ciężki dzień, prawda? Eksplozje statków, wtargnięcie do strefy, cyrk z małą.
Nie masz pojęcia.
Chewie. Nie do wiary, że wciąż go masz. Że też ocalał, to chyba było z 1000 stopni.
Chyba raczej 1000 cykli temu. Zabierz go, jeśli chcesz. Jest twój.
Ej, kazałem mu dbać o ciebie. Ma robotę, nic się nie zmienia. Szczególnie, że masz teraz córkę, zdaje się. Ma 12 lat. Nie miałaś jej podczas wojny. 12 lat temu, kiedy my...
Peter, kiedy odkryliśmy twój statek, nawet się ucieszyłam. W pierwszej chwili. Ale widzę, że nie zmieniłeś się przez ten czas. Ani trochę. Ciągle jesteś takim samym.
Zmieniłem się. Zapłacę karę, ale daj mi 3 cykle. Udowodnię, że już nie jestem... Jakkolwiek chciałaś skończyć to zdanie.
Zapłacisz 9000 jednostek. W ciągu 3 cykli.
Wow, to okej. To jest całe mnóstwo kasy. Ej, pomyślałem, że może by...
Nie próbuj negocjować. Moja grupa znalazła mnóstwo nielegalnego sprzętu na twoim statku i biozagrożenie klasy drugiej.
Nie wiedziałem już, co chować.
Peter.
Okej. Dam ci kasę na czas, żaden problem. Jeszcze troszeczkę i ruszy nasz projekt Strażnicy Galaktyki. A gdybym nie miał na rękach tych kajdanek, pokazałbym ci, jak niewiele nam już brakuje.
Zdaje mi się, że tego pożałuję.
No weź, czy ja kiedykolwiek... Nie będziesz żałować. Przyrzekam.
Masz 3 cykle, Peter. Nie 4, nie 5, 3. Daj znać, gdy będziesz mógł zapłacić.
A jeżeli nie?
Nasze urządzenie wyłączy wam statek. I pójdziecie siedzieć.
Kumam, nie zawiedziemy cię.
Co to jest, Peter? Mówiłeś, że nas wyciągniesz.
A co, 9 koła to taka wysoka cena?
9000 jednostek?
Jest to suma olbrzymia.
Skąd weźmiemy tyle pieniędzy? W 3 cykle?
Trzeba będzie obrobić jakiś bank.
Okej. Mamy karę. I ustrojstwo nowe na statku, które wyłączy nam silniki, jeśli nie zapłacimy tej kary w ciągu 3 cykli. Ale przynajmniej nie siedzimy w pace.
Jeszcze.
Ach, nie osłabiajcie mnie. Jesteś Drax Niszczyciel. Zabiłeś Thanosa.
Tak mówią.
I mandacik to dla ciebie problem? Gamora, jesteś agentką specjalną, ale znacznie zajebistszą. Co cię może powstrzymać?
No i się rozkręcił.
Rocket, jesteś geniusz i najdzielniejszy gość na świecie. Z ilu więzień prysnąłeś?
Z 7.
Z 7.
Jestem Groot.
Jesteś Groot! Mamy być drużyną, nie? Sprawdźmy, jak bardzo się spłukaliśmy i wymyślmy jakiś plan. Sprawdźcie kajuty. Zajrzyjcie pod oparcia i pod stół warsztatowy. Jeśli walają się tam jakieś jednostki, bierzemy je. Ja idę szukać u siebie.
No dobra.
Dlatego z glinami się nie sypia, bo wklejają mi bomby.
Mi wklejają.
Mam cię na oku, szopie.
Ale znaczy, że niby co?
Dobrze wiadomo, że gryzonie gromadzą. Orzechy, uzbrojenie, pieniądze.
Ach, dobra. Ani ze mnie gryzoń, ani nie gromadzę.
Jestem świadom twojej kryjówki na statku. Idź po nią. Już!
Ale nie ma po co iść. Groot przerżnął to na kontrakcji. No a resztę oddałem Quillowi i Gamorze za fanzolony kod dostępu do zastrzeżonej.
To wiarygodne.
Może już tak pomęczysz kogo innego.
Zamierzam.